Ale zima. Ale zima, ale mróz. Oh God. Ale zima, ale mróz, kochani. Wow. Patrzcie, jakie sople u nas. Ale mega. Ale mega. Muszę je strącić zaraz, żeby komuś coś się nie stało. Są strasznie długie. O. Cześć, kochani. Zaczynamy nowy dzień. Słuchajcie, jest tak zimno, przeraźliwie. Co prawda świeci słońce. O tyle dobrze, ale odczuwalna temperatura to jest, słuchajcie, 28 stopni minus Celsjusza, także no, nie jest cieplutko, nie jest. Słoneczko świeci. Tak jak mówię, o tyle dobrze, że właśnie to słoneczko jest, więc nie wydaje się, że jest tak źle na zewnątrz, ale jest potwornie zimno. Potwornie. Nagrywam teraz i nie mam rękawiczek. Jedną rękę mam w kieszeni, drugą właśnie trzymam kamerę. Jest potwornie zimno. Po prostu... Uff, brr.
Wyszłam wypuścić pieski, ale no pieski są tylko wypuszczone na smyczach na chwilkę i wracają zaraz do domu, dlatego że nawet linki nam zamarzły, słuchajcie, nie można tych haczyków otworzyć, żeby właśnie linkę zapiąć i odpiąć, także no <laughs> pieski też za bardzo nie chcą po podwórku chodzić. Nie wiem, czy w ogóle coś słychać, bo tak skrzypi ten śnieg, że wow. Nie bardzo chcą chodzić po podwórku, po prostu jest im zimno w łapki i także taki spacerek 5-minutowy kilka razy dziennie i to by było na tyle dla nich, bo też wolą siedzieć sobie po prostu w ciepełku, prawda? Ale słuchajcie, no mega... A, zobaczyła kota! <laughs> Luna! Luna, no zostaw kota! Przestań! Luncia! Chodź! Zostaw kota! Chodź! Ale zimno. Słuchajcie, ale jest mróz. Tak, wczoraj był Blue Monday, ale ja wczoraj miałam bardzo dobry dzień, bardzo produktywny. Nagrałam dwa filmy dla Was. Później się okazało, że muszę je nagrać jeszcze raz, bo nie mają ostrości. A dzisiaj, jak widzicie, no makeup day, bad hair day, wszystko dzisiaj jest jakieś takie, po prostu jestem tak zmęczona i widzicie, jak ja mam kurczę doły, wory pod oczami, podkowy pod oczami, ale będzie dobrze. No, także tak, wczoraj był słynny Blue Monday, niby bardzo depresyjny dzień, najbardziej depresyjny dzień w ciągu roku, ale ja tego jakoś w ogóle nie odczułam. Mam nadzieję, że też mieliście fajny dzień. No i napiszcie, jaka pogoda u Was, bo jestem ciekawa, czy też taki właśnie arktyczny <laughs> klimat jak tu w Chicago, czy troszeczkę lżej. Taka pogoda ma być do końca tego tygodnia. I od poniedziałku już ma być na plusie, także o, super, fantastycznie, chociaż żeby było 0, czy tam te minus 5, to jeszcze jest super, wiecie. Ale jak już jest minus 25, minus 30, to już jest zimno, bo nie mogę nawet z psami wyjść, nie chcę, żeby im było zimno w łapki, wiadomo, kotki też, nie chcę, żeby przemarzły. No i nigdzie nie mogę z Niunią wyjść, bo nie chcę, żeby chodziła po takim mrozie niepotrzebnie, jak nie trzeba nigdzie gdzieś jechać koniecznie. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Mam nadzieję, że ta kamera mi tutaj ostrzy, bo jak nie, to ją po prostu wyrzucę, będę nagrywać telefonem i tyle. Także dziękuję, że jesteście i do zobaczenia.
Kochani, nasza choinka jeszcze stoi, ale już niedługo, niedługo, bo się osypuje. Ale pokażę wam widok, bo zachodzi teraz słońce. Jestem u nas na mieszkaniu. I o, zobaczcie, jeszcze światełka u nas są na balkonie zaświecone. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie. Ale słuchajcie, jest tak potwornie zimno, naprawdę odczuwalna temperatura wczoraj i dzisiaj to było jakieś 32-35 stopni, więc po prostu tragedia, jest tak zimno. I słuchajcie, coś nam się stało z naszą pralką, czy woda generalnie, wszystko działa, wszystko jest ok, ale odpływ od pralki, coś nam się tam porobiło wczoraj, także no, było to naprawiane i chyba już dzisiaj jest ok, muszę właśnie pójść do pralki, zobaczyć, ale słuchajcie, no po prostu miasto po prostu opustoszało, ludzi w centrum miasta nie ma nigdzie na ulicach, po prostu wszyscy się chowają, jest straszliwie zimno. Także trzymajcie się cieplutko. Taki dzisiaj bardzo, bardzo króciutki filmik Wam wrzucam, żebyście sobie zobaczyli, jaki jest u nas update. Słuchajcie, nie nagrałam za wiele dzisiaj na podwórku. Jest straszny ziąb, ale nagrałam fajną rolkę, która wskoczy jutro. Właśnie z tą gorącą wodą, właśnie na takim strasznym mrozie. Zobaczycie, co się dzieje z tą wodą, bo pamiętam, że nagrywałam to w 2000 chyba 19 roku. W styczniu też był taki straszny mróz. Odczuwalna była wtedy chyba minus 45 stopni. To było straszne po prostu. I słuchajcie, no nie byłam za długo na podwórku, tylko chwilkę tak z psami. No i co, kochani, słuchajcie, nie nagrywam za wiele dzisiaj, bo tak jak mówię, siedzę w domu. Straszny mróz. No i co? Widzimy się jutro i czekajcie na tą rolkę, bo będzie fajna. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!